Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych wydaje swoim świadczeniobiorcom elektroniczne legitymacje emeryta-rencisty. Z m-legitymacji korzysta już siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące osób. Elektroniczna m-legitymacja to duże ułatwienie dla emerytów i rencistów, bo można z niej korzystać na własnym urządzeniu mobilnym, na przykład na telefonie, i nie trzeba pamiętać o plastikowej karcie. Okazując m-legitymację na ekranie smartfonu, emeryt czy rencista potwierdza, że jest uprawniony do świadczeń zdrowotnych i przysługujących mu ulg oraz zniżek, na przykład na bilety komunikacyjne. Nie trzeba już pamiętać o tym, by zabrać ze sobą plastikowy dokument legitymacji emeryta-rencisty, bo mamy ten elektroniczny w swoim smartfonie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wystawia tylko elektroniczne legitymacje automatycznie wszystkim nowym emerytom rencistom. Aby z niej korzystać, najpierw trzeba ją zainstalować na swoim smartfonie. Znajdziemy ją w aplikacji mObywatel. Po zalogowaniu należy kliknąć opcję Dodaj dokument i wybrać z listy dokumentów Legitymacja emeryta-rencisty. Od tej pory na pulpicie aplikacji będzie widoczna ikonka mLegitymacji. Co ważne, jeśli wcześniej nie dodaliśmy w aplikacji mObywatel dowodu osobistego, to najpierw musimy potwierdzić swoją tożsamość, czyli dołączyć dowód osobisty, a następnie dopiero dodać legitymację emeryta-rencisty. Elektroniczne legitymacje automatycznie przyznawane są dla nowych emerytów czy rencistów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by taki elektroniczny dokument posiadał także świadczeniobiorca, który posiada plastikową legitymację. Sposób pobrania jest taki sam, czyli swoją m-legitymację znajdziemy w aplikacji mObywatel. Klienci mogą korzystać z obu wersji legitymacji, zarówno tradycyjnej, czyli tej plastikowej, jak i z jej elektronicznej wersji. Dotychczasowa legitymacja w formie plastikowej karty jest aktualna zgodnie z terminem jej ważności. Jeśli emeryt lub rencista, któremu wydana została tylko elektroniczna wersja legitymacji, chce posługiwać się tradycyjną plastikową kartą, może złożyć do zusu wniosek o jej wydanie. Taki wniosek składa na formularzu o symbolu E R L.